Witajcie, moi drodzy, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym nowym dniu. Wiecie co, zanim siądę przed kamerą, zanim włączę kamerę i zacznę nagrywać rozważania, zawsze prowadzę taką krótką rozmowę z Bogiem. I mówię Mu, żeby to On działał, żeby to On prowadził to spotkanie. Bo ja zdaję sobie sprawę z mojej małości, ograniczoności i wiem, że ja naprawdę nic nie mogę, a przynajmniej bardzo niewiele. Natomiast On jest wielki, On jest mądry i On może wszystko. I jeżeli On zechce przeze mnie powiedzieć coś jakiemuś człowiekowi i dotknąć jakiegoś człowieka, to On to może naprawdę zrobić. On to może zrobić. Nawet przy pomocy tych moich ograniczonych, słabych często słów. Bóg jest naprawdę wielki. Bóg jest naprawdę mądry i Bóg może wszystko. I z tego zdaje sobie sprawę bohater dzisiejszego czytania pierwszego, król Salomon. On zanosi taką piękną modlitwę do Boga. Staje przed nim jako ten, który ufa tej Bożej wszechmocy, Bożej wielkości. Staje przed Bogiem jako ten, który wie, że Bóg jest wielki, potężny i że nie da się go zamknąć w świątyni, że ta świątynia jest za mała dla niego, choć jest piękna, przyozdobiona pięknymi kamieniami, choć jest bogata, to ona nie jest w stanie pomieścić tam Boga. Bóg jest od tego wszystkiego, co my uczynimy naszymi dłońmi, o wiele większy. Posłuchajcie tego pierwszego czytania. Jest to czytanie z pierwszej Księgi Królewskiej. Salomon stanął przed ołtarzem pańskim wobec całego zgromadzenia izraelskiego i wyciągnąwszy ręce do nieba, rzekł: O Panie Boże Izraela, nie ma takiego Boga jak Ty, ani w górze na niebie, ani w dole na ziemi, tak dochowującego przymierza i łaski względem Twoich sług, którzy czczą Cię z całego serca. Czy jednak naprawdę zamieszka Bóg na ziemi? Przecież niebo i niebiosa najwyższe nie mogą Cię objąć, a tym mniej ta świątynia, którą zbudowałem. Zważ więc na modlitwę Twego sługi i jego błaganie, o Panie Boże mój, i wysłuchaj tego wołania i tej modlitwy, którą dziś Twój sługa zanosi przed Ciebie.
Niech w nocy i w dzień Twoje oczy będą otwarte na tę świątynię, na miejsce, o którym powiedziałeś, tam będzie moje imię, tak aby wysłuchać modlitwę, którą zanosi Twój sługa na tym miejscu. Dlatego wysłuchaj błaganie sługi Twego i Twojego ludu Izraela. Ilekroć modlić się będzie na tym miejscu. Ty zaś wysłuchaj w miejscu Twego przebywania w niebie. Nie tylko wysłuchaj, ale też i przebacz. Kochani, urzeka mnie ta modlitwa króla Salomona. Jest to człowiek wielki, człowiek poważany, jest to król, który też, jak wiemy, zasłynął ze swojej mądrości. Ale zobaczcie, ten król staje przed Bogiem i prosi go o to, żeby zechciał zamieszkać w tej świątyni. On wie, że Bóg jest większy niż niebo, niż cała ziemia. On wie, że Bóg panuje nad całym wszechświatem, że jest stwórcą wszystkiego, ale ośmiela się prosić Boga, żeby zamieszkał także w tej świątyni. Piękna jest postawa Salomona, tak bardzo pokorna. Zobaczcie, że on jakby tę wszechmoc Bożą dzięki tej pokorze sprowadza także w takie to miejsce zamknięte, można powiedzieć, do świątyni i prosi o to, żeby ci, którzy będą się tam modlić, mogli doświadczyć wysłuchania swoich próśb, mogli doświadczyć przebaczenia grzechów. Zobaczcie, Bóg jest wielki, wszechmocny. Nie da się go ogarnąć ani ludzkim rozumem, ani ludzkimi uczuciami. Nie da się po prostu Boga ogarnąć. Ale człowiek, który staje w pokorze przed Bogiem, który czci Go sercem, jest w stanie tą wszechmoc Boga sprowadzić na ziemię. Jest w stanie zanurzyć się w tej wszechmocy Bożej. Nie jest w stanie, moi drodzy, tej wszechmocy Bożej doświadczyć człowiek, który Boga próbuje jakby dostosować do siebie, który zaczyna Boga postrzegać tymi ludzkimi kategoriami. Wtedy jest to niemożliwe, wtedy my ograniczamy Boga. Natomiast jeśli my wiemy, że Bóg jest wszechmocny i jeśli my zdajemy sobie sprawę z naszej małości, z naszej niedoskonałości, to wtedy możemy tego Boga uprosić o to, żeby nas wypełnił swoją mocą, swoją mądrością. I On przychodzi, bo widzi takie pokorne serca, serca otwarte, serca, które czczą Go ze wszystkich sił.
I piękna jest ta wiara Salomona, piękne jest zaufanie, piękna jest pokora Salomona. Moi drodzy, bo on tego Boga nie ogranicza, tylko on jakby zanurza się w tej nieograniczoności Boga i ufa, że Bóg troszczy się o swoje stworzenia i że Bóg chce wysłuchiwać tych swoich stworzeń, że Bóg kocha swoje stworzenia. Salomon wychodzi z takiej pozycji własnej małości i tę małość zanurza w Bogu, w wielkim Bogu. Kochani, dzisiaj mi się przypomniał taki fragment z księgi proroka Izajasza, kiedy rozważałam to Boże Słowo. Czytamy w nim: Czemu mówisz, Jakubie, i ty, Izraelu, powtarzasz? Zakryta jest moja droga przed Panem i prawo me przed Bogiem przeoczone. Czy nie wiesz tego, czyś nie słyszał? Pan to Bóg wieczny, Stwórca krańców ziemi. On się nie męczy ani nie nuży. Jego mądrość jest niezgłębiona. Kochani, takiego mamy Boga. Boga, który się nie męczy, który się nie nuży, który jest wieczny, który jest stwórcą krańców ziemi, który panuje nad wszystkim, który wie wszystko, który jest miłością odwieczną. Taki jest nasz Bóg. Nie jesteśmy Go w stanie objąć swoim ludzkim myśleniem. Nie jesteśmy w stanie. Ale tak jak powiedziałam, możemy się w tej Jego nieograniczoności zanurzać i możemy korzystać z tej Jego nieograniczoności. Możemy czerpać łaski, których On pragnie nam udzielić. Dla mnie, kochani, to jest niesamowite, że wielki Bóg przychodzi do małego człowieka, że tego małego człowieka umacnia, że tego małego człowieka podnosi, że temu człowiekowi małemu daje wszystko, czego ten mały człowieczek potrzebuje. Tylko ten mały człowieczek, nawet będąc wielkim tutaj w kategoriach ziemskich, musi być człowiekiem pokornym. Musi sobie zdawać z tego sprawę, że Bóg jest większy od niego i że to nie ja dyktuję Bogu warunki. To Bóg jest Panem. Ale ja mogę się w tym Bogu naprawdę zanurzać i mogę czerpać miłość, dobro, które w tym Bogu jest, uzdrowienie, które w tym Bogu jest.
Bo, moi drodzy, możemy mieć też inną postawę. Możemy mieć taką postawę, wiecie, zamykania Boga w jakichś ramkach, w naszych ciasnych ludzkich ramkach. Taką postawę, która próbuje Boga nagiąć do siebie samego. Czyli, że to Bóg jest jakby na moich usługach. Ja coś zrobię, ja coś wypełnię, ja wykonam jakiś rytuał, ja wezmę udział w jakimś obrzędzie religijnym i Bóg mi pobłogosławi i Bóg będzie wtedy ze mną, a jak ja tego nie zrobię, no to Bóg się ode mnie odsunie. Zobaczcie, to jest zupełnie inna postawa. To jest taka postawa, gdzie człowiek dyktuje Bogu warunki, gdzie człowiek chce Boga jakby tak na siłę ściągnąć do siebie poprzez spełnianie jakichś takich sztywnych reguł, poprzez jakieś takie zimne przepisy prawa, wypełnianie tych przepisów prawa. Posłuchajmy słów dzisiejszej Ewangelii. Są to słowa według świętego Marka. I spróbujmy zrozumieć różnicę pomiędzy taką postawą salomonową a postawą faryzeuszy, niektórych faryzeuszy. U Jezusa zebrali się faryzeusze i kilku uczonych w piśmie, którzy przybyli z Jerozolimy. I zauważyli, że niektórzy z jego uczniów brali posiłek nieczystymi, to znaczy nieobmytymi rękami. Faryzeusze bowiem i w ogóle Żydzi, trzymając się tradycji starszych, nie jedzą, jeśli sobie rąk nie obmyją, rozluźniając pięść. I gdy wrócą z rynku, nie jedzą, dopóki się nie obmyją. Jest jeszcze wiele innych zwyczajów, które przejęli i których przestrzegają, jak obmywanie kubków, dzbanków, naczyń miedzianych. Zapytali go więc faryzeusze i uczeni w piśmie: dlaczego twoi uczniowie nie postępują według tradycji starszych, lecz jedzą nieczystymi rękami? Odpowiedział im: słusznie prorok Izajasz powiedział o was, o obłudnikach, jak jest napisane. Ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie, ale czci mnie na próżno, ucząc zasad podanych przez ludzi. Uchyliliście przykazanie Boże, a trzymacie się ludzkiej tradycji. Dokonujecie obmywania dzbanków i kubków i wiele innych podobnych rzeczy czynicie. I mówił do nich: sprawnie uchylacie Boże przykazanie, aby swoją tradycję zachować. Mojżesz tak powiedział: czcij ojca swego i matkę swoją oraz kto złorzeczy ojcu lub matce, niech śmierć poniesie.
A wy mówicie, jeśli ktoś powie ojcu lub matce korban, to znaczy darem złożonym w ofierze jest to, co miało być ode mnie wsparciem dla ciebie, to już nie pozwalacie mu nic uczynić dla ojca ani dla matki. I znosicie Słowo Boże ze względu na waszą tradycję, którą sobie przekazaliście. Wiele też innych tym podobnych rzeczy czynicie. Kochani, ta Ewangelia pokazuje nam taką powierzchowną religijność. Taką religijność no, na pokaz trochę, tak? Czyli coś robię, coś wykonuję dla Boga niby, ale tak naprawdę sercem jestem daleko od tego Boga, nie ma we mnie miłości. Ale gdybyśmy zeszli troszkę niżej, moi drodzy, troszkę pod powierzchnię, to zobaczymy, że tacy ludzie, którzy tak właśnie czynią, którzy próbują sobie zaskarbić Bożą przychylność przez wykonywanie jakichś rytuałów, jakichś obrzędów, przez jakieś bardzo konkretne modlitwy, oni tak naprawdę tego Boga ograniczają. Oni tak naprawdę nie traktują Boga jako kogoś, kto jest wszechmocny i kto działa tak, jak chce. Oni nie traktują tego Boga jako kogoś, kto może czasem zaskoczyć i zadziałać w sposób zupełnie inny, niż my byśmy sobie wyobrazili. Oni tego Boga po prostu tak sprowadzają na swoje usługi. Próbują, bo to jest niemożliwe oczywiście, ale oni swoimi tymi rytuałami, obrzędami, tymi przepisami prawa po prostu tego Boga tak jakby próbują dla siebie zatrzymać, uwięzić Boga. Boże, Ty jesteś z nami, bo my wypełniamy takie przepisy i tak się staramy i zobacz, i robimy wszystko według tradycji. Ale ci, oni są na pewno daleko od Ciebie, bo oni przecież nie robią tego. Zobaczcie, a Chrystus mówi: obłudnicy, obłudnicy, ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie. Ten lud wypełnia tylko jakieś zimne przepisy, strzeże jakichś zimnych przepisów, ale tak naprawdę nie ma serca otwartego na tą moją wszechmoc, na tą moją wielkość, na to moje działanie, które jest takie czasem nieprzewidywalne. Moi drodzy, jak Bóg może zadziałać zupełnie inaczej, niż my byśmy sobie to wyobrazili, wymyślili. Nie wiem, czy macie w życiu takie doświadczenia, ale ja mam. Czasem coś, co się wydawało takie jakieś bez znaczenia, nagle po jakimś czasie okazuje się bardzo ważne. I wiemy, że Bóg już wtedy działał, że nas przygotowywał do jakiegoś zadania, do podjęcia jakiegoś wyzwania, do jakiejś pracy. Nie możemy, moi drodzy, w taki sposób Boga traktować, bo nigdy nie doświadczymy tak naprawdę tego prawdziwego Boga. Ta nasza religijność taka właśnie przesiąknięta tylko wypełnianiem przepisów prawa, takim, wiecie, takim trzymaniem się sztywnym reguł, tylko tak musi być, inaczej nie ma odstępstwa. Nigdy nie mogę zjeść w piątek mięsa, bo to wtedy jest straszny grzech. I zobaczcie, ktoś na przykład nas gości, jesteśmy u kogoś, włożył serce w przygotowanie obiadu, ale akurat w piątek zrobił kotlety schabowe. I co teraz mamy mu powiedzieć? Nie, ja nie jem mięsa w piątek. Przecież to będzie przeciwko miłości wtedy. Czy wielki Bóg obrazi się wtedy, że zjadłeś kotleta, naprawdę? Tak myślisz, drogi bracie, droga siostro? Właśnie piękne jest w Bogu to, że my mamy ciągle przeprowadzać taką refleksję w sercu, co jest zgodne z miłością i podążać za miłością, podążać za tym wielkim Bogiem, który jest miłością. A miłość zaskakuje. Miłość nie trzyma się schematów. Miłość czasem robi coś szalonego, coś zupełnie nieoczekiwanego, coś wbrew regułom. Zobaczcie, święta Weronika otarła twarz zakrwawioną Jezusowi. Zrobiła coś sprzecznego z prawem. Zaciągnęła nieczystość rytualną, ale zrobiła to z miłości. To była miłość, która wymagała w tym momencie złamania przepisów prawa. I moi drodzy, ja nie zachęcam do łamania przepisów prawa, ja nie zachęcam do postępowania wbrew dekalogowi. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie, wbrew jakiejś tradycji, którą mamy. Ja zachęcam tylko do refleksji, do zastanawiania się, czy to jest zgodne z miłością, czy to jest zgodne z tą wielkością Boga. Czy ja w tym momencie nie ograniczam Boga, który może chciałby zrobić coś dla tego drugiego człowieka przeze mnie. Coś, co jest w tym momencie sprzeczne z prawem, z zasadami ogólnie przyjętymi. Może Chrystus chce, żebym się pochyliła nad jakimś człowiekiem, żebym poszła w jakieś miejsce, które jest miejscem takim uważanym za nieczyste. Nie wiem, do jakichś prostytutek na przykład.
Nie wiem, czy ja Wam kiedyś opowiadałam, ale ja na przykład miałam taki epizod w życiu, gdzie odwiedziłam prostytutki dwie. Byłam na rozmowie z nimi, z takimi młodymi dziewczynami i co miałam powiedzieć? Nie, nie wejdę tam, bo te dziewczyny grzeszą. Jak się poprawią, to może z nimi porozmawiam. Nie, poszłam do nich i rozmawiałam z nimi wtedy, kiedy one żyły w tym grzechu. Ale ja wiedziałam wtedy, że to jest zgodne z miłością, że tego oczekuje ode mnie Pan Bóg. Moi drodzy, nie zamykajmy Boga w ciasnych ramach przepisów, naszych jakichś takich, wiecie, sztywnych myśli, sztywnych reguł postępowania. Jak ja sobie czasem patrzę na naszą Faustynkę, zerknęłam tutaj tak w tą stronę, bo ona zawsze siedzi na tym miejscu przy stole, to ja widzę, kochani, tam wulkan energii. Naprawdę, ona jest bardzo energiczną dziewczynką. I nieraz miałabym ochotę powiedzieć: Faustyna, siedź cicho, nic nie mów. Oczywiście są takie sytuacje, kiedy no, to jest konieczne, wiadomo. Ale wiecie, w takiej codzienności, kiedy nie trzeba się dopasowywać do jakichś reguł, to ja tak myślę sobie, że ja bym jej wyrządziła wielką krzywdę, gdybym powiedziała: Faustyna, siedzisz teraz na krześle przez na przykład 20 minut i się nie ruszasz. Bo ona potrzebuje te swoje uczucia, te swoje emocje, tą swoją energię po prostu spożytkować, spalić, można powiedzieć. I wiecie, tak sobie myślę, że Bóg to jest też taki wulkan takiej dobroci, miłości, spontaniczności, wielkiej mądrości. I niedobrze jest, bardzo niedobrze, jeśli my Boga właśnie tak związujemy i mówimy Mu: siedź cicho i dostosuj się do moich reguł. Bóg jest wtedy naprawdę ograniczony, ale ograniczony przez nas samych, bo Bóg nie działa nigdy przeciwko wolności człowieka. Bóg szanuje wolność człowieka. Dlatego pozwólmy Bogu być Bogiem. Chyba już to kiedyś powiedziałam na tym kanale, właśnie w taki sposób. Pozwólmy Bogu być Bogiem. Niech On w naszym życiu naprawdę króluje i niech działa ze swoją mocą, niech działa tak, jak On chce.
Nie zamykajmy Go w jakichś ciasnych ramach, w sztywnych pudełeczkach. Nie każmy Mu się tam mieścić, bo On się tam po prostu nie może zmieścić, bo Jego, jak to powiedział Salomon, niebiosa nie mogą pomieścić. Kochani, o tym jest właśnie mój dzisiejszy wiersz. Aby nie zamykać Boga w naszych ciasnych ludzkich ramkach. Niebo w sercu. Nie chcę zamykać Cię, Panie, w religijnych obrzędach i przeróżnych przepisach prawa. Nie chcę nawet myśleć, że zyskam Twą przychylność, gdy zrobię coś niesamowitego. Uczynię jakieś wielkie coś. To byłoby takie małe, naiwne, sztywne, tak jakby próbować sprowadzić kwitnącą wiosnę trzema podskokami lub dotknięciem drzewa, na którym wylądował kos. Boże wielki, Boże dobry, nie pozwól, bym kiedykolwiek ograniczała Cię. Działaj jak chcesz, działaj z mocą, a ja będę kochać Cię coraz bardziej i prosić moje serce, by czyniło przestrzeń dla nieskończoności Twej. Kochani, poszerzajmy nasze serca. Poszerzajmy nasze serca, aby były one zdolne przyjmować te wszystkie łaski, którymi pragnie nas obdarzać Bóg. Poszerzajmy nasze serca, aby one coraz bardziej Boga miłowały, aby coraz bardziej się Nim zachwycały. Nie traktujmy, moi drodzy, obrzędów religijnych jako jakichś takich zaklinaczy rzeczywistości, że coś zrobię, to coś otrzymam. Więcej zrobię, to więcej otrzymam. Zaufajmy Bogu. Zaufajmy Bogu. On wie, co dla nas dobre. On jest miłością, kochani. Trzymajcie się cieplutko. Niech ten dzień będzie dla Was piękny i błogosławiony. Z Panem Bogiem. Pa!